Makijaż dla siedmiolatki na rozpoczęcie roku szkolnego. Jak zawsze zaczynam od porządnego nawilżenia skóry. siedem lat to naprawdę poważny wiek, dlatego brwi układam sobie już na żelu. Nakładam odrobinę podkładu, żeby nie było widać ewentualnych wypieków ze stresu na skórze. Nakładam korektor pod oczy, żeby nie było widać niewyspania przed pierwszym dniem szkoły. Robię delikatne konturowanie, żeby wyszczuplić te dziecięce rysy twarzy. Nakładam róż na policzki, żeby wyglądać bardziej uroczo i dosłownie odrobinka rozświetlacza, żeby skóra wyglądała na taką glow, bardziej wypoczętą. I ten sam rozświetlacz aplikuję sobie również na powieki, żeby ten cały makijaż ze sobą pięknie współgrał. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Tuszuję delikatnie rzęsy, na pewno nikt takiej odrobinki tuszu nie zauważy. I na koniec delikatny błyszczyk, żeby nikt nie zauważył, że macie cokolwiek na ustach. I tak wygląda skończony makijaż.